Norbert Maliszewski ze mną w studiu. Mówiliśmy przed chwilą o tym, że wygrywa Donald Tusk, ale marketingowo nie wygląda to najlepiej, a jego kontrkandydat Jarosław Gowin przegrywa. Marketingowo zyskał jak wiele. I co może na tym zbudować?
Jarosław Gowin chociaż przegrał, to wygrał wizerunkowo z tego względu, że ma teraz mandat do tego, żeby pozostać w Platformie i cały czas krytykować Donalda Tuska. Zauważmy, że Jarosław Gowin obecnie jest takim głównym komentatorem tego, co się dzieje w mediach. Udało mu się wypromować generalnie siebie jako konserwatywnego liberała podczas tych wakacji. Udało się budować własny projekt polityczny, bo tak naprawdę jak się patrzy na te wypowiedzi, to problem Donalda Tuska z ową kampanią był taki, że Jarosław Gowin właściwie nie zwracał się do działaczy Platformy, tylko zwracał się do tak zwanych kolibrów, czyli do swojego przyszłego elektoratu.
Według niektórych krytykował bardziej niż opozycja.
Więc to, co będzie się teraz działo, no to prawdopodobnie Donald Tusk będzie działał tak jak podczas kampanii, czyli starał się minimalizować znaczenie Jarosława Gowina, nie będzie wchodził w spory i będzie czekał, aż będzie takie głosowanie dotyczące na przykład ratyfikowania konwencji do spraw przemocy wobec kobiet, czyli takie światopoglądowe, w której Platforma znowu ma być jak jedna pięść, jak to mówił premier Donald Tusk, i Jarosław Gowin zagłosuje inaczej i wtedy prawdopodobnie zostanie usunięty, bo teraz ma zbyt silny mandat na to, żeby właśnie od razu po wyborach go usunąć.
No właśnie, ale może wyniki tych wyborów pokazują, że w przyszłości jednak ta retoryka platformiana zmieni się na bardziej konserwatywną. Może te 20% pójdzie za Jarosławem Gowinem.
To jest tak, że jak patrzymy na poparcie dla Platformy, no to Platforma straciła właśnie bardzo dużo poparcia wśród prawicowych wyborców, a Donald Tusk na skutek sporu z Jarosławem Gowinem przesunął się na lewo. I teraz to, co robi Platforma, to stara się budować tę prawą nogę, ale w oparciu już o ministra Sienkiewicza. Te odwołania, takie silne słowa, bycie takim silnym ministrem służą temu, żeby trafiać do prawicowego wyborcy. Więc widać, że w Platformie akurat ta sprawa Jarosława Gowina jest poukładana, tylko będzie Platforma czekać na to, aż będzie dogodny moment na to, żeby usunąć byłego ministra.
Panie doktorze, bardzo dziękuję za komentarz. Doktor Norbert Maliszewski, specjalista do spraw marketingu politycznego, był naszym gościem i komentatorem w Infodniu. My kończymy w tej chwili, ale będziemy wracać oczywiście do komentarzy, a już za moment u nas informacje sportowe. Zapraszam.